Siemaneczko, z tej strony Fikusek, a to jest odcineczek z Tomb Raidera, a dokładnie z Shadow of the Tomb Raider. Generalnie gierki takie jak Tomb Raider, właśnie tu ten, Rise of the Tomb Raider oraz Tomb Raider z roku 2013, czyli trylogia Tomb Raidera, jest teraz aktualnie za darmo na Epic Games. Czas jest do dzisiejszego dnia, czyli do 31 grudnia do godziny 17. A dzisiaj pokażę wam taki odcineczek właśnie z Tomb Raidera Shadowa, a dokładnie z jakiejś misji, która jest DLC-ka, więc sobie, nie wiem, coś znajdziemy. Czekajcie. Tutaj wszystkie misje poboczne. Okay, niech będzie ta misja, niech... Kurwa, czemu chciałem powiedzieć, niech będzie ta misja, niech będzie ta misja. Nie wiem, ale idziemy to zrobić. Generalnie gierkę już przeszedłem całą i mam ją na Steamie, więc no nie jestem zaciekawiony i ten <clears throat> zafascynowany tym, że jest ona za darmo, ale skoro jest, no to niech już będzie, choć nie jest to gierka, którą w sumie chciałbym za darmo, wiecie, jest tyle gier, które chciałbym aktualnie pograć sobie, jakieś zagrać, nie wiem, jakiś koop czy coś. Oni dają gierkę, która niby jest kooperacyjna, ale trzeba mieć tą grę na jednym komputerze, nie da się przez, wiecie, sieć dojść, ani nic, to już mnie to nie ciekawi. Dali Preya, co był w sumie spoko, fajnie się pobawiłem, ale mogłem się lepiej bawić, nie? Zawsze. I na koniec jeszcze dają trylogię. Są to chyba ostatnie gry, które są za darmo na Epiku. Wiecie, to daily, oni mieli te 15 gierek. Nagrałem kilka z nich tylko, bo reszta to mnie tam albo nie interesowała, albo już była za darmo i nawet nie chciało mi się w to grać. Nie wiem. Ja średnie te gry, no powiem. Ten Tomb Raider jeszcze jest spoko, ale wszystkie mam kupione, więc <clears throat> co ja mogę już z tym zrobić? No nie będę od nowa tego przechodził. Jak już będę od nowa, no to na steamowskiej wersji, nie? Po co mi epicowska? Kurde, no animacja. Generalnie już kiedyś był odcineczek z tej gierki, więc nie wiem. Jeśli ktoś ogląda, to zajebiście. Ale nie chciało mi się robić całej serii z tej gry. Nie wiem, tak jakoś nie miałem jeszcze takiej wany twórczej, żeby nagrywać wszystko. W ogóle jak mam się tam dostać? Gdzie tam muszę iść? Tutaj. Kurwa, jak mam tam dojść? To jest właśnie problem tego, że <laughs> czasem się nie wie, gdzie się idzie, nie? Ja tak nie wejdę, no ja pierdolę. Taka, że cały odcinek to ja będę tutaj palił kloca. Dawno nie grałem w tę grę, więc też nie wiem, jak się na przykład czekanem bije. Tutaj jak się bije czekanem. Wow. Tutaj się robi takiego dasha. Pewnie to się nie da tym czekanem, bo to nie jest taka ściana, ale No trudno.
Ishiki, chciałabyś posłuchać historii, którą opowiadała moja matka?
Z wielką chęcią.
Pewnie zauważyłaś oczka wodne w różnych punktach miasta. Wiesz, skąd się wzięły?
Nie, skąd?
Mieliśmy kiedyś królową, bardzo próżną kobietę. Nakazała wykopanie tych studni, żeby mogła oglądać swoje odbicie, kiedy przechadzała się po mieście. Pewnego dnia, gdy usiadła przy jednej z nich, na powierzchnię wypłynęła ryba. Królowa się rozzłościła. Zmarszczki na wodzie zepsuły jej odbicie. Próbowała złapać rybę, ale poślizgnęła się, wpadła do wody i zniknęła.
Zniknęła?
Podczas poszukiwań odkryto wiele tuneli pomiędzy studniami, ale jej nie odnaleziono. Niektórzy mówią, że królowa wciąż tam jest i próbuje złapać tę rybę.
Dziękuję, to nie lada opowieść.
Kurde. Ogólnie to tak, jest to gierka. Oczywiście, tak jak mówiłem, gierka już jest przeszła, więc nie będzie tu żadnych spoilerów prawdopodobnie, jeżeli chodzi o to, ponieważ no, z czego spoiler? Z misji pobocznych albo z DLC, jak już wiecie, to nie jest jakaś duża podpowiedź. Oraz oczywiście też zapraszam do subskrypcji, bo jeżeli będą jakieś darmowe gry później na Epic albo Steamie, to u mnie się możecie dowiedzieć tego. Okej, jak to się schodziło? Tak. Okej. Się to zrywa? Dobra. <laughs> 13%, zajebiście, nie? Ogólnie gierkę mam chyba około 20 godzin, może trochę mniej. I raz na miesiąc sobie wracam do niej, żeby właśnie te misje poboczne zrobić jeszcze. Właśnie dzisiaj też taka ochota mnie naszła w sumie. Jak jeszcze się dowiedziałem, że jest za darmo, nie? No to trzeba było to zrobić. Ja musimy się tam dostać. Tu jest woda? Tu jest woda, tak. Ale tam są jakieś rzeczy. Ogólnie więcej odcinków pewnie z Tomb Raidera nie będzie, choć nie, może napiszecie, no to może coś jeszcze dogram. No ale wiecie, to już nie jest fabuła, więc w sumie kogo by interesowała jakieś misje poboczne. Choć nie wiem, może są takie osoby. I tam coś jest, ale tam się nie da dojść. W ogóle jestem w tym stroju, ale i prawie w całej grze z tym biegałem, więc mogę sobie teraz to zmienić. Co daje DLC jakieś mam, bo mam DLC, dają więcej stroi na pewno. Okej. Czemu to mam zablokowane? Zyskano, no. Kanał nie mogę tego... Chyba, że właśnie muszę mieć takie wdzianko na tą misję czy coś. Okej, tego w ogóle nie widziałem chyba. Tego też.
To jest jakiś nowy stroj dostałem? Lolz. Jeszcze może z Epika, kurde. Za to, że wziąłem te nowe. Nie no, myślałem, że za przejście czegoś dostaję. Te były fajne. Jakieś. To jest fajniejsze niż to. Weźmy to, bo w takim białym jeszcze nie chodziłem. Wygląda dosyć legitnie, fajnie. Dobra. Przejdźmy się tutaj. Generalnie grafika jest zajebista tej grze, mi się zawsze podobała w Tomb Raiderach. Nawet w tym 2013 da się grać normalnie. A ta jest akurat z 2018. Mam nadzieję, że jakiś nowy Tomb Raider dojdzie, ale mam nadzieję, że nie za darmo na Epiku. Się okaże, że go kupię i tyle będzie z pieniędzy. Jak za darmo wyjdzie. Okej. Nie wiem, czy mówiłem, ale zapraszam do subskrypcji. <laughs>
Kolkui! Kolkui!
Okej.
Gdy uwalniałaś innych, przybył Kolkui. Nie wiedzieliśmy, że jest jaguarzem wojownikiem. Miałem odmówić jego zapłaty?
Ten co... Jakiś... Nie wiem, co to są za szaty.
Powinieneś był pomóc. Kukulkan nie znosi obcych i zdrajców.
Kurwa.
Śmierć tej, która sprzeciwiła się Kukulkanowi! Tam! Przybyszka, po którą przysłał nas Kukulkan! Zabić ją! Zabić ją!
Wow! No strzałę. Też. Kurde, nie udało mi się heada trafić. Temu tak, ale nie wiem jak w sumie. Też się już wyjebał. Nie mają te hełmy, nie? To jest trochę takie problematyczne, a ja nie mam zbytnio strzał. Okej, strzałkowy, dobra, tamto nie ma heada. Jeśli nie ma heada, nie ma hełmu. Animacja była, ale dobra. Weźmy sobie, zbierzmy. Kurde, jak się biją? Dobra, tak. Dobra, jesteśmy zajebiści. Walka wręcz to jest nasze przeznaczenie. Dobra, żartowałem, kurwa. Będę się teraz wpierdol. On dodżuje, kuźwa. Oj. Dobra. Nie wiem, co tu się dzieje, nie? Tak naprawdę, bo już dawno w to nie grałem, co nie? Kurwa, ten ma już hełm. A nie ma amunicji. Off, kurwa. Dobra, jaraj się, gościu. Nie, tak się nie da. To nie dla nas takie bicie. Szkoda, że z nich nie mogę z ich ciał brać sobie amunicji. Dobra. Udało się, ale to było totalne lucky. Nie no, oni się respią wszędzie, nie? Okej, tutaj nie. Co ja muszę w ogóle zrobić w tym questie? To zabić ich po prostu? Nie, to jest wybuchowo, dobra.
Ale dostał w łeb, co? Dobra. Nie no, oni się gdzieś respią ciągle. Nie wiem, co mam zrobić. Broń też w ciało na hit, na dwa hity. Ja pierdolę, ten na krótko. Ten na łeb przyjął. Nie, to nie ma sensu tutaj stać, nie? Jeszcze jest jakiś. Ja ten co odjebał manianę. Nie ma strzał. Nie no, ale co to jest? To będzie w nieskończoność takie fajty?
Ubabaj beyo, jelun chayte chotzilil Kukulkan.
Mogę inną broń? A ja nie mam innej broni?
Joque Sabatela.
Kurwa.
Tushbinwele. Ukatile Kimen.
Okej. Misja ukończona. Dobra, zajebiście. Uratuj jakiegoś chłopa, ale... No ile można było się bić? I czemu ja nie mam nic? Nie mam ani broni, ani nic. Nie wiem, co się odpierdoliło. A przeszedłem tą grę. Przecież nie mam żadnego wątku fabularnego. Okay, co muszę teraz zrobić? Nie wiem, idziemy stąd. Z tym kolkiem mam pogadać. I don't know. Okay, tu mam max, nic tutaj nie zrobię. Nagrywa się nagrywa. 11 minuta. Nie wiem, idziemy oddać questa. Później coś się zrobi. W ogóle dzisiaj 3 odcinki na kanał wlecą, więc subskrybujcie. <laughs> Z dzwonem. Nie no, ale będą 3 odcinki, bo wczoraj nie wstawiłem jednego z nich i dzisiaj będzie trzeba. Żeby na jutro asasynki weszły jakieś. Kurde, ale się ściemniło, co? Grobowiec jest w pobliżu, ale to w sumie nie dla mnie. Tutaj nie eksploruję zbytnio grobowców. Jak się mam się dostać? Pewnie wodą, dobra, już widzę. We wodzie coś jest? Krzyczory, to mnie nie interesuje. Jak to się nurkowało? Nie wiem, kurde, ale... Da się stąd wypłynąć. Tylko, że tak się nie da wejść, nie? W sensie może się da, ale... Ja, że tak nie wszedłem, ponieważ trochę mi to czasu zabrało. Się w ogóle dostać do tej rudery. Okej, tu jest ta kobieta. Ty bez kitu, <laughs> to było źródło wody, nie widziałem tego. Jak to by się spodziewał, że to akurat do tego? Jak się zgotuje? Ciekawy ten strój, w sumie nigdy go nie widziałem, naprawdę.
Okej, no właśnie, trzeba mieć strój wężowej gwardii, żeby tam przejść. I temu za bardzo nie zamieniałem strojów, nie, w tej grze. Bo miałem tą gwardię. Dobra, gdzie to jest? Da się tutaj przejść? Nie. To szkoda. Dobra. Idziemy naokoło wtedy. Tutaj się ludzie bawią. Zajebiście. Nie, ogólnie ta gra to nie jest taka typowy Tomb Raider, tylko bardziej taki RPG, nie wam powiem. Idziemy, chodzimy, zbieramy questy, coś tam robimy, są jeszcze te wątki fabularne, ale nie zawsze się je odpala. I one akurat są w innych lokacjach, te wątki fabularne. Tak to właśnie siedzimy w tym mieście, nie? I robimy questy, oddajemy, chodzimy i tak dalej. To jest fajne, no nie wiem. Ale z drugiej strony nie jest liniowa, więcej godzin chyba jest na grę, choć mam więcej w Rise of the Tomb Raider niż w tym. Ale w każdym Tomb Raiderze mam około 20, nie? Więc to nie jest duża różnica w żadnym. Choć wydaje mi się, że w tym byłoby więcej takich, wiecie, misji, jak więcej takich rozmów, godzin, zabawy w ogóle, nie?
Uważaj, odkryliśmy w okolicy wilczą norę. Ale z drugiej strony może właśnie dlatego tu jesteś.
Co masz na myśli?
Jest takie przedłużanie trochę gierki, ale
Bogowie przysłali jednego obcego, żeby ścigał drugiego. Bardzo stosownie.
w sumie spoko.
Powodzenia w łowach!
Okej. Dał nam misję z Czarnym Wilkiem. Jest to takie coś, że można za to jakieś rzeczy odblokować. Jakieś, nie wiem, kewlary lepsze. Wiecie, co chodzi. Okej. Kurwa. Gdzie jest to? Muszę przejść niby tutaj, ta? Nie. To jest tu. Tu jest ścieżka, dobra, nie widziałem jej. Jakieś bagno. Kurde, Shrek zaraz do mnie przyjdzie. Ale FPS-owo jest zajebiście, nie? Na maksymalnej grafice. I nie wiem, czy u mnie ma w sumie tutaj na tej grze tych max 60 FPS-ów. Bo w każdej grze mam ten. Wiecie, jak to było. Ogranicznik FPS-ów do 60, nie? To zawsze były stałe FPS-y. Tutaj nie wiem. Nie mam tego. Nie wiem czemu. A w każdej grze prawie mam. Asasynie też w sumie nie mam. Nie wiem, to jest dziwne. Raz w jakiejś grze są, raz nie. Okej, mamy tutaj tego. Mamy to. Jest kolejna misja chyba. A to są jakieś lamy XD. Jestem... A, tylko czemu ja nie mam broni żadnej? Zastanawiam. W ogóle śmieszne jest to, że na mojej karcie graficznej, co uciąga normalnie ta gra, jest czasem napis, że Nie mogę odpalić tej gry na tej karcie graficznej, bo jest za stara, nie? Tymczasem moja karta. Mam teraz 90 FPS w tej lokacji. Zajebista jest ta gra. <clears throat> Okej, mam tu sztabki złota, to w sumie fajnie było tutaj zwiedzić. A to jest mega głośno. Brak sprzętu, by otworzyć, potrzebny jest nowy sprzęt. Kurwa, co? Pewnie trzeba kupić ten sprzęt, bo fabularnie nic nie miałem. Okej. Jakieś lamy. Po to w ogóle trafiłem. Ze strzały straciłem w sumie. Ja miałem przejść, co nie? Ciekawe, co tu będzie. Ciekawe, co to są za misje w ogóle. Czy to są jakieś fabularne? Ale nie wiem, ale zajebiście to wygląda, nie? Już zrobiłem miniaturkę do tej gry, ale jakbym nie zrobił, to bym chyba stąd wziął. Mega tu. Fajny klimat. Ciekawe mnie, co to jest w ogóle w tej wodzie, bo już nie pamiętam zbytnio. No weźmy to, wejdźmy. Chyba ruda jakaś dobra, też mi się przypomniała. Ale jak tu już jestem, no to ją zdobędę. Zieloną jest. To jest jakiś szmaragd wtedy. Okej. Lądem byłoby szybciej się tu dostać. Okej, tu jest jakiś łeb. Okej. Jestem jeszcze raz. Mamy golda teraz. I goldzika też sobie weźmy. Ja to będzie ostatnia misja w sumie,
Hakan. Hakanie, jesteś...
Tędy, szybko!
bo czemu w sumie więcej dawać, nie? Okej.
Laro, uciekaj!
Okej. Czemu my mu nie pomagamy? Nawet nie wiem, co za ziomo.
Akurat zobaczysz, jak zdycha twój kumpel.
Kurde. Zabijałem w sumie, bo ma ten sam strój.
Stójcie!
O właśnie, ten gość ma ten sam strój co ja.
Może załatwimy to inaczej. Jesteś Lara, tak?
Mów dalej.
Umowa. Zrobisz coś dla nas, a twój kolega przeżyje.
Łatwizna. Dlaczego?
Bo zrobiłaś na mnie wrażenie. Odkąd zjawiłaś się w Paititi, wykazujesz się zaradnością.
Laro, nie rób tego! Nie dawaj mu go!
Czego chcesz?
Bogobójcy oczywiście. Nie po to tu jesteś?
Nie słuchaj go!
Amaru sam rzucił to wyzwanie. Kto ma bogobójcę, może wyzwać go do walki o tron. Twój kolega nie powiedział ci, czego szuka? Ciekawe, ale <laughs> Nic mi do tego. Twoje wyzwanie czeka tam. Wróć z bogobójcą i oddaj mi go, a twój przyjaciel przeżyje. Tak czy nie? Laro?
Jeśli po powrocie zobaczę, że spadł mu włos z głowy, wszyscy zginiecie.
<laughs> Żebyś tak chojraczyła przy tym, co cię czeka.
Dobra, jesteśmy i dosyć XD tutaj się okazało, nie? Więc dobra, gdzie my musimy w ogóle pójść? Mamy coś dla nich zrobić, co nie? Ale gdzie to jest? Jaka to jest lokacja? Kurde, ono jest tutaj. Gdzie tam dostać w sumie, bo to jest las. Ale dobra. Podejdźmy tam w sumie. I nie wiem, co dalej. Tak naprawdę. <laughs> No w sumie jakiś tam czas niby mam, nie? Ale wiecie, też nie chcę 50-godzinnego materiału z Tomb Raidera zrobić. Więc załóżmy, że nie będzie też taki koniec. Albo w sumie, wam powiem tak. Jeżeli byście chcieli następny odcinek, to dajcie znać. Tak na serio teraz jestem trochę zaciekawiony. Jeżeli będzie spoko wyświetlonka w ogóle i tak dalej, no to jutro wbijam, nagrywam odcinek, Asasyna drugiego też nagram i będą dwa odcinki jutro. Więc no nie wiem, siema. No i oczywiście ten, odbierzcie sobie tą gierkę, bo jest epicka. To nie? Naprawdę, fajna fabuła, fajny ten, fajnie się gra. Ja nie wiem, czemu w sumie skończyłem z tą grą. W sumie dlatego, że chyba wiem w te Forza, nie jestem pewien. I tak jakoś wyszło, że... Ale teraz można tylko dokończyć, nie? Siema.